Ktoś mnie uleczył. Raz, dwa, trzy.
Well, it's not very good, is it?
Cztery, pięć, sześć ewentualnie.
Of course, I've only tried a few simple ones myself.
Nie mogę sama się uleczyć, bo nie jestem wróżką. Uch, oddychaj, oddychaj.
Mental, that one.
Ona jest troszkę jebnięta.
Telling you. Telling you. It's spooky.
Mówiłem.
She knows more about you than you do.
Nie ma nic z łyżki. No jedyne co ma z łyżki to lordozę.
It's locked.
Jaką lordozę?
We're done for.
Move over!
To jest zwykła...
Now, if you two don't mind, I'm going to bed before either of you come up with another clever idea to get us killed.
O kurwa, to co spotkaliśmy było ciekawe. Dość dziwne, chłopaczki.
Or worse, expelled.
Powiem wam jeszcze... Dzikie.
She needs to sort out her priorities.
Jest pojebana ewentualnie.
Look at you, playing your cards.
Spójrz na siebie, rudzielcu. Wyglądasz śmiesznie.
We've got final exams coming up soon.
A jeszcze śmieszniej byś wyglądał w kapeluszu.
I'm ready. Ask me any question.
No tak, no może w kapeluszu.
Right? What are the three most crucial ingredients in a forgetfulness
Trzy najśmieszniejsze istoty na świecie.
Forgot.
And what, may I ask, do you plan to do if this comes up in the final exam?
Dziewczyna. Ron, Ron, Ron.
Copy off you?
Jaki Ron, może twoja szpon?
Besides, according to Professor McGonagall, we're to be given special quills for which with an anti-cheating spell.
Ja jestem czarodziejką, a ty jesteś po prostu rudy.
That's insulting. It's as if they don't trust us.
O czym ty nawijasz? O czym ona nawija?
We'll die again. Immortal?
It means you'll never die.
Nieśmiertelny?
I know what it means.
Dlaczego ja?
Fifty points will be taken.
pięćdziesiąt punktów wam zabiorę.
Stop moving, both of you.
Jakie pięćdziesiąt punktów?
This is Devil's Snare. You have to relax.
Przecież bez pięćdziesięciu punktów umrzemy.
If you don't, it'll only kill you faster.
Totalnie umrzemy.
Kill us faster?
Zamknij się w końcu.
Oh, now I can relax.
Ugh.
Perhaps Potter and his friends were simply in the wrong place at the wrong time.
To ten Potter jest dziwny troszkę.
Cheers. It was cat hair I plucked off Millicent Bulstrode's robes.
Smaczki. Harry, jak pięknie wyglądasz.
Look at my face.
Nie lubię miauczeć.
Tail.
E, dobrze wygląda.
Enjoyed himself.
Słuchaj, to jest mój szczurasek,
You know the Egyptians used to worship cats?
Yeah, along with dung beetles.
a to jest mój kotaszek.
No.
Co, że niby walczą?
Suffer, but you're gonna be
Jedyną filiżanką, którą możesz używać, to jest Harry?
Harry!
Bloody hell.
Harry Potter, bloody hell.
Not funny.
To nie jest śmieszne.
I was talking to you there. No, you're there.
Kim są te skunksy?
I know.
Słuchaj, naćpałeś go?
Honestly, Ron, how can somebody be in two places at once?
No wstawię mu tylko mefedron.
Well, it does match your eyes.
I teren na odblok.
Is there a bonnet? Aha!
Popczaj.
Nose down, Harry.
Arafatka.
What are you on about?
They're not for Ginny.
Sukienka twojej starej?
They're for you.
Come with one of us.
No co? Będziesz rapować?
Promise you'll write this summer. Both of you.
Profesor powiedział, że nikt nie będzie rapować w jego sali. Ja będę. Ty, uważa on,
Harry will, won't he?
Yeah, every week.
że jest rudy, to będzie sobie rapował.
Wet.
Mokra.
I mean, she was sort of crying.
Była totalnie mokra.
About it, are you?
O, ja bym chciał.
I'm sure Harry's kissing was more than satisfactory.
Chyba pierdolisz, nikt nie był mokry.
One person couldn't explode.
No troszkę w tym prawdy pewnie. Co gadasz?
Just because you've got the emotional range of a teaspoon.
To jest sto procent prawdy. <laughs>